Dolce Gabbana Pour Homme to perfumy, które osiągnęły już status wręcz legendarnych w perfumowym świecie. I siłą rzeczy, jak to często bywa w przypadku bestsellerów, tak i tym razem marka Dolce Gabbana postanowiła pójść za ciosem, wydając w dwa tysiące czternastym roku ich flankera. To znaczy właśnie wersję Intense. Od tego momentu aż do dziś pojawiło się wokół nich sporo kontrowersji i myślę, że jest to dobry moment, aby podzielić się z Wami moją opinią na ich temat. Tak więc zapraszam do oglądania. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Perfumy Dolce Gabbana Pour Homme Intenso zostały, myślę, całkiem dobrze odebrane przez wiele znanych twarzy w perfumowym świecie. I mam tu na myśli między innymi kanał Gents Scents, Redolessence, czy chociażby z naszego polskiego perfumowego podwórka blog Nez de Luxe. Moim zdaniem w przypadku tych perfum sytuacja nie wygląda jednak tak kolorowo. Dlatego też niestety dzisiejsza recenzja z mojego punktu widzenia nie może należeć do tych jednoznacznie pozytywnych. Na początek przejdźmy więc do oceny aromatu tych perfum. Perfumy otwierają się takim lekko ostrym, świeżym, ale też niestety wyczuwalnie syntetycznym połączeniem przede wszystkim korzennej, ale i mydlanej lawendy, a także nut wodnych. Projekcja na tym etapie stoi według mnie na typowo średnim poziomie, porównując z innymi masowymi zapachami na rynku. Myślę, że niektórym może się lekko nawet zakręcić w nosie od tych takich korzenno-syntetycznych, a także lekko słodkich akcentów z odrobiną tytoniowych tonów, które zresztą z czasem coraz mocniej dają sobie znać. Porównując do klasycznych Dolce Gabbana Pour Homme, nie znajdziemy tu już takich charakterystycznych, soczystych cytrusów, co jak mniemam celowo zastąpiono bardziej mroczną wonią mającą wpisywać się w całościową koncepcję wariantu Intenso. To znaczy nie tyle zapachu bardziej intensywnego pod względem projekcji, co właśnie bardziej mrocznej, cieplejszej i takiej poważniejszej kompozycji. W praktyce oczywiście wciąż można doszukać się sporo nawiązań do D N A oryginału, co myślę, że może zachęcić zwolenników ich poprzednika do przetestowania wariantu Intenso. Niestety dla mnie osobiście zapach jest tu zbyt syntetyczny i po prostu nudny. Biorąc pod uwagę, że wspomniany miks aromatów nie stanowi nic odkrywczego w obecnych realiach rynkowych. Serce Dolce Gabbana Intenso mogę z kolei określić jako bardzo męskie w takim mainstreamowym, ale i odrobinę oldschoolowym stylu. Do głosu wyraźnie dochodzi popularna nuta tytoniu w takim kremowym, gładkim, a także mydlanym wydaniu. I tu znów pojawia się element, który mi osobiście przeszkadza. Mianowicie tytoń, można powiedzieć, że wręcz pływa tu w takim metalicznym jeziorku. Niby całość pachnie tutaj dość czysto i można próbować doszukiwać się pewnej przyjemności z wąchania tego aromatu, jednak mnie on do siebie kompletnie nie przekonuje. Dopełniając tę część zapachu, tytoń obraca się tu w towarzystwie zielonych, kwiatowych, lekko słodkich akcentów płynących między innymi z wylistowanej w piramidzie tego zapachu nuty siana, a także chociażby szałwi muszkatołowej czy też co ciekawe, niezbyt często wykorzystywanego do tej pory w perfumerii aromatu kwiatów i liści afrykańskiego drzewa mlecznego. Dodaje to pewnego rodzaju elegancji tej kompozycji i muszę przyznać, że nieco poprawia wizerunek tego zapachu w moich oczach. W momencie, gdy perfumy Dolce Gabbana Intenso w pełni osiądą na naszej skórze, mogę je opisać jako takie drzewno-aromatyczne, świeże, ale jednocześnie słodkie i wyraźnie tytoniowe perfumy z korzennymi, a także zielonymi akcentami. Już też nie tak syntetyczne i nie tak wyraziste jak na początku. Z drugiej strony też bardzo męskie i z taką przyjemną, lekką kremowością drzewa sandałowego. Myślę, że na tym etapie pachną wręcz najprzyjemniej. Szkoda tylko, że w tym momencie są już słabo wyczuwalne. Przechodząc do kwestii trwałości Dolce Gabbana Intenso, mogę ją określić jako przeciętną. Na mojej skórze perfumy utrzymują się w granicach pięciu godzin. I niestety gasną zaraz po tym, jak dochodzą do momentu, w którym najbardziej doceniam ich taki ciekawy, dość elegancki aromat. Ich projekcja, pomijając pierwsze kilka minut, również stoi na dość przeciętnym poziomie. I z tego powodu myślę, że nazwa Intenso może być dla niektórych mocno myląca, ponieważ zdecydowanie nie jest to zapach z grona tych przytłaczających, czy też utożsamianych z takimi mocnymi, klubowymi aromatami. Przechodząc do grupy docelowej, to znaczy dla kogo polecałbym te perfumy, myślę, że warto docenić ich uniwersalność. Jest to bowiem zapach całkiem wszechstronny, bez jakichś specjalnych ograniczeń pod kątem wieku noszącego go mężczyzny. Perfumy są też typowo męskie, dodatkowo główne składniki są mocno masowe, czy też mówiąc inaczej, bardzo dobrze znane i bardzo popularne na rynku. Można podejrzewać, że marka Dolce Gabbana, tworząc ten zapach, chciała też dotrzeć do ówczesnych użytkowników klasycznych Dolce Gabbana Pour Homme. I jeśli jesteś jednym z nich, to mogę potwierdzić, że warto, abyś przynajmniej przetestował te perfumy. Nie polecam ich jednak osobom stroniącym od wyraźnie syntetycznych woni. Jeśli chodzi o zapachy o D N A podobnym do Dolce Gabbana Intenso, siłą rzeczy trzeba wspomnieć o ich poprzedniku, to znaczy perfumach Dolce Gabbana Pour Homme. Jak już wspomniałem, wersja Intenso jest jednak wariantem mroczniejszym, nieco słodszym oraz bez tego charakterystycznego cytrusowego otwarcia. Sporo analogii do perfum Intenso można doszukać się także w perfumach Amouage Memoir, z również bardzo dobrze wyczuwalną tytoniową nutą w połączeniu z aromatyczno-korzenno-zielonymi akcentami. Dla fanów korzennych woni, ale w takim cieplejszym, jeszcze mocniej drzewnym oraz wciąż słodko-tytoniowym wydaniu, mogę też polecić perfumy Azzaro Wanted by Night. Dodatkowo mógłbym też polecić kompozycję John Varvatos Dark Rebel, jednak niestety z tego co wiem, perfumy te jakiś czas temu zostały zdyskontynuowane. W każdym razie w moim przekonaniu wszystkie wymienione tutaj zapachy są lepsze od wariantu Intenso. W dodatku myślę, że do tego zestawienia można byłoby dołożyć jeszcze więcej zapachów. I właśnie z tego powodu poddaję pod dużą wątpliwość sens zakupu perfum Intenso. Jeśli chodzi o najlepsze okazje i pory roku, w których woda perfumowana Dolce Gabbana Intenso sprawdzi się najlepiej, myślę, że jest to jeden z tych aspektów, za których należy pochwalić tę kompozycję. Myślę, że jeśli odpowiada Ci sam aromat tych perfum, to z powodzeniem mógłbyś je traktować jako Twój zapach sygnaturę. Sprawdzi się o każdej porze roku i w zasadzie nie potrzebowałbyś żadnego innego zapachu w Twojej półce, o ile nie zależy Ci na zmianie od czasu do czasu woni, którą pachniesz. Ich taka ogólna wszechstronność przejawia się także w okazjach do noszenia. Sprawdzą się zarówno jako zapach do biura, ale i na co dzień, spontaniczne spotkanie ze znajomymi, randkę, bardziej formalne okazje, jak i podczas zwykłego wyjścia do sklepu. Przechodząc do porównania cen perfum Dolce Gabbana Intenso, obecnie dostępne są one we flakonach o pojemności czterdzieści, siedemdziesiąt pięć, sto dwadzieścia pięć i dwieście mililitrów. I przykładowo za dość uniwersalny flakon siedemdziesiąt pięć mililitrów w najtańszych perfumeriach internetowych zapłacimy obecnie w granicach sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu złotych. Podsumowując, Dolce Gabbana Pour Homme Intenso to w moim przekonaniu taki mainstreamowy średniak. Myślę, że można go przetestować, natomiast ja nie mam też powodu, aby do tego jakoś przesadnie zachęcać. A teraz, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale. A teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.